Witajcie wszyscy, dzisiaj gram w Geometry Dash i dzisiaj jest taki dość wyjątkowy filmik, yy, jako że tak tutaj pewnie widzicie, yy, mam taką listę demonów, które chciałbym kiedyś przejść, co nie? Ym, no i sporo z nich już przeszłem, dokładnie to dziewięć. I widziałem taki trend, gdzie ludzie robią jedną próbę na każdym demonie, jakiego przeszli. I chciałbym to też sam spróbować, jako że już mam dziewięć, stosunkowo dużo. A więc zaczynajmy. Zaczniemy od The Nightmare, mojego pierwszego demona. I tak będziemy przechodzić powoli moje wszystkie demony, które przeszłem po kolei, co nie? Będę tak po, po kolei od moich pierwszych, od moich najstarszych do najnowszych demonów, jakie przeszłem. Mój pierwszy demon to był The Nightmare oczywiście. Ym... O kurde, już zrobiłem jedną próbę. Chwila, od nowa, od nowa. Bo się zagadałem. Teraz to jest naprawdę. Kurde, chciałem Swagruta zrobić. Głupie. Dobra, The Lightning Road teraz. To był mój drugi demon. Mi się nie podoba ten poziom bardzo, będę szczery. Ale teraz go przechodzę co jakieś dwie próby, bo to jest tylko pamięć i nic innego, nie? Nie ma żadnej trudności poza, pa, poza tym, że trzeba sporo zapamiętać, nie? Więc myślę, że mógłbym daleko dojść, można nawet przejść. Przeszłam ten poziom już kilkanaście razy. Głównie poza filmem, nie? No bo to jest bardzo łatwy poziom, jeśli się już nauczy, nie? Ja już jestem na dropie, nice. Od razu lepiej niż w The Nightmare. W The Nightmare myślę, że mógłbym mieć bardzo dobry run, gdybym nie próbował tam Swagruta zrobić, nie? Drugą drogę. Okej, pamiętam, jak zrobić tą część, nie będę pewien, czy ją pamiętam. I tu... Okej. Nie, to pamiętam, okej, to pamiętam. Teraz to jest łatwe. Ale się przytrzymuję. I ta część. O Boże, czy ja to zapamiętam? To jest fajne akurat. <gasps> Okej, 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 okej. Troszkę mi się to zapomniało. To jest chyba najcięższa część poziomu. osiemdziesiąt jeden procent. Dobrze, no dobrze. osiem, wezmę to. Platinum Adventure. O Boże, albo zginę na początku, albo dostanę siedemdziesiąt procent. Albo to, albo to. Bo pierwszy samolot to jest najcięższa część, jest dość precyzyjna. O, siedem. siedem, dobra, dupa, dupa. Demon Park, nie, na Demon Park zdecydowanie nie. To będę, nie dojdę daleko tak na stówę, bo to jest bardzo pamięciowy poziom i timingi ma najgorsze do przejścia daleko w jedną próbę, no siedem procent. Speed Racer. Okej, Spe- Speed Racer bardzo lubię, to jest, jest ba bardzo lubię Speed Racer jako poziom i dobrze go pamiętam, więc możliwe, że stosunkowo daleko mogę dojść.
Okej. No i to już, już solidne, już mam ponad dwadzieścia procent, nice. Okej. I dojdę do dropu? Tak, nice, nice. Okej. O, pięćdziesiąt osiem. Mój rekord to chyba było osiemdziesiąt jeden, nie? osiemdziesiąt jeden, dobra. X-Step V dwa. Czy dojdę daleko na X-Step V dwa? N- Nie sądzę, żebym mógł dojść daleko za bardzo w X-Step V dwa, to jest trudny poziom. Znaczy te, te szlak... To jest jeden z tych poziomów, gdzie po prostu ciężko jest za jedną próbą dojść daleko na dwanaście procent, okej. Okay. Jeszcze Shiver i, i Demon Mix, który za... Okej. Nie, nie wiem, czemu nie mam piosenki. Z jakiegoś powodu zawsze e, mi się randomowo piosenki ten... E, jakby, nie wiem... Znikają, muszę je do nowa zainstalować, nie wiem jak to... Nie wiem, co się dzieje. To żeby oszczędzić pamięć na moim... Nie wiem. siedem procent. Ale nie, to nie jest potrzebne, no bo one mają pa parę megabajtów, nie? Po co mi pozbyć się paru megabajtów, nie? I Demon Mix, okej. To Demon Mix myślę, że mógłbym dojść daleko dojść, jeśli uda mi się przez początek przejść, nie? Aha, no. Okej, no to tak yy, myślę, myślę, że to tyle na dziś. Na bonus jeszcze jedną próbę zrobię na głównych poziomach, mimo na głównych demonach, mimo tego, że ich nie przeszłem. Clubstep. Clubstep ma, nie ma zbyt trudny początek, po prostu trochę pamięciowy, nie? Więc myślę, że może mi się udać. Kurde, dwanaście. Nie, a, nieźle. Eee, Okej, T O E dwa. T O E dwa myślę, że początek dam radę, ale później niezbyt. Okej. czternaście procent, nieźle, nieźle. I Deadlocked. Nie, w Deadlocked nie dojdę daleko. Okej, okej. No. Dobra, no to właściwie to tyle na dzisiaj, bo trochę taki krótszy filmik. No ale bywa. Yy, właściwie to tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.